Ciekawe ciekawostki o Australii. 1. Australię odkrył Holender William Jansz w 1606 roku. 2. Niepodległość od Wielkiej Brytanii uzyskana w 1942 roku.
Tyle jest różnych pokus, strasznie dużo.
3.
Jak się im wszystkim nie dać, bardzo trudno.
Kraj ten zamieszkuje około 200 tysięcy Polaków.
Coraz to jedna z drugą lecą pod oczy.
4. Najwyższy szczyt Góra Kościuszki, 2228 mpm.
Oj, pełno jest okazji, żeby się stoczyć. Wszędzie dookoła czyha pokusa goła.
5. Najdłuższa rzeka Murray River, 2575 km.
Wszędzie, gdzie się nie spojrzę. Chcę sobie zrobić dobrze, już kradnę i przeklinam, a będzie gorzej.
6. Popularne sporty to rugby, krykiet. 7. Średnia długość życia to 81 lat.
Niedługo zaczną mówić, że jestem złodziej.
8. W kraju tym ruch na drodze jest lewicostronny.
Jak nie wyciągnąć ręki, to łatwą zdobycz. Jak nie dogodzić sobie, może mi powiesz.
9. 80% Australijczyków mieszka w miastach przy oceanie.
Wszędzie dookoła czyha pokusa goła.
10. W Australii żyją średnio 3 osoby na kilometr kwadratowy.
Wszędzie, gdzie się nie spojrzę. Chcę sobie zrobić dobrze, już z każdej strony pełzną potworne żądze.
11. W mieście Coober Pedy ludzie żyją w wykutych pod ziemią jaskiniach.
Będę uprawiał nierząd za pieniądze.
12. Tory kolejowe pomiędzy wschodnim wybrzeżem a miastem Perth są najdłuższym na świecie prostym odcinkiem kolejowym.
Coraz to jeden z drugim trafia za kraty, a mnie nic nie powstrzyma, chcę być bogaty.
Ma on długość 478 km.
Wszędzie dookoła czyha pokusa goła. Wszędzie, gdzie się nie spojrzę.
13. W Australii w 1859 roku wypuszczono na wolność 24 króliki, które tak szybko się rozmnażały, że obecnie zajmują powierzchnię ponad 4 milionów kilometrów kwadratowych.
Chcę sobie zrobić dobrze.
14. Około 70 tysięcy Australijczyków jest wyznawcami religii Jedi. 15. W 1869 roku w Moliagul znaleziono największą grudkę złota ważącą ponad 71 kg. 16. W Australii znajduje się najdłuższy płot na świecie, ma 5614 km długości i jest dwa razy dłuższy niż mur chiński. Powstał, żeby odgrodzić południowo-wschodnią i stosunkowo żyzną część Australii i uchronić stada owiec przed dzikimi psami dingo.
Niedługo zaczną mówić,
17. Emu i kangury nie potrafią chodzić do tyłu. 18.
potworne żądze.
W Australii jest 75,5 miliona owiec.
Będę uprawiał nierząd pieniądze.
To 3,3 razy więcej niż ludzi.
Wszędzie dookoła czyha pokusa goła.
19. W Tasmanii jest najczystsze powietrze na świecie.
Wszędzie, gdzie się nie spojrzę. Chcę sobie zrobić dobrze.
20. Australia jest największym eksporterem wołowiny na świecie. 21. Australia to jedyny kontynent na świecie, gdzie nie ma aktywnego wulkanu. 22. W Australii do lat 60. XX wieku było legalne polowanie i zabijanie rdzennych mieszkańców, aborygenów. 23. W Australii występuje 60 gatunków kangurów.
Ona jest pedałem.
24. Naukowcy twierdzą, że aborygeni żyją w Australii od 50 tysięcy lat.
Właśnie się dowiedziałem, że duszą i ciałem ona jest pedałem.
To najstarsza kultura na świecie. Do dziś nie wiadomo, jak dostali się na ten kontynent.
Jej matka na wizji jest dzielna jak mężczyzna, a ojciec rzekł przy wszystkich, że przestał się jej wstydzić i nie da córki skrzywdzić.
25. Od 1979 roku nikt w Australii nie umarł od ukąszenia pająka. 26. Największe pastwisko w Australii ma 24 tysiące km2. 27.
Brat nie jest wprowadzony,
Kanguru w języku aborygenów oznacza nie rozumiem, co do mnie mówisz.
nie wie, o czym mówimy.
28. Stolicą Australii jest Canberra, a nie Sydney.
Przyjechał tu bez żony, jest już sporo spóźniony.
29. Znajduje się tam jeden bardzo duży monolit skalny o dziwnej nazwie Uluru.
Może wyjść w każdej chwili.
30. W parku Kakadu żyją w warunkach naturalnych krokodyle, na głazach namalowane są kolorowe obrazki aborygenów, a z góry spadają wodospady Twin Falls.
Ona jest pedałem. Właśnie się dowiedziałem, że duszą i ciałem ona jest pedałem.
31. Wyspa Tasmania była kiedyś kolonią karną.
Można całować ją w rękę,
32. W Australii jest największa rafa koralowa na Ziemi, którą można wypatrzać z kosmosu.
można jeść jej widelcem, a potem w łazience wytrzeć ręce w ściereczkę.
33. W Australii był Wojciechu Cejrowski.
Nie mówić o tym więcej.
34. Narodową potrawą jest vegemite, czyli pasta do smarowania chleba zrobiona z wyciągu z drożdży, ale bigos i tak lepszy.
Ona jest pedałem, a może się przesłyszałem, bo za daleko stałem, a potem pojechałem.
Koniec, a teraz muzyczka.